Seria prezentacji Fitness Show 8 lat. I jako pierwsza, teraz już nie duety, będą to prezentacje indywidualne, kategoria Fitness Show 8 lat. I jako pierwsza z numerem 1 wystąpi tutaj reprezentantka klubu UKS Spartanie Zachutyń, Martyna Igielska.
Una mattina mi sono alzato, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono alzato e ho trovato l'invasor. Oh partigiano, portami via. Oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. E se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire e seppellire lassù in montagna. Oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 e seppellire lassù in montagna, sotto l'ombra di un bel fiore. E questo fiore del partigiano morto per la libertà.
Brawa, brawa! Fitness Show do lat 8 zaprezentowała się zawodniczka Martyna Igielska, reprezentująca klub Spartanie Zachutyń. Dziękujemy. Czas na kolejną prezentację. Zawodniczka numer 2 w kategorii Fitness Show do lat 8. Maria Ładzińska, reprezentantka klubu sportowego King Dance Koszalin.
There's no escape, I can't wait to need a hit.
Baby, give me it. You're dangerous. I'm loving it.
Brawa, brawa, fitness show do lat 8. Maria Ładzińska, reprezentantka klubu King Dance Koszalin. Gratulacje, dziękujemy. Brawa, brawa. Czas na kolejne prezentacje. Tym razem zawodniczka z numerem 3, Lady Fitness Myślenice. A zaprezentuje się przed nami Nadia Kania.
Wielkie brawa! Lady Fitness Myślenice, zawodniczka numer 3 Nadia Kania. Brawo, brawo i to już jest koniec prezentacji w kategorii Fitness Show do lat 8 i zapraszamy wszystkie trzy zawodniczki. Przypomnijmy, kto wystąpił. To jest czas też dla jury teraz, żeby właśnie wydać noty. Jako pierwsza zaprezentowała się reprezentantka klubu sportowego Spartanie Sachutyń, Martyna Igielska. Z numerem 2 pojawiła się reprezentantka klubu King Dance z Koszalina, Maria Ładzińska. No a w finale niezwykle dynamiczny fitness show w wykonaniu zawodniczki z klubu Lady Fitness Myślenice. Pojawiła się tu Nadia Kania.